Mnie czy sobie świecisz? Oto i ona, królewna Fiona. Ciasteczko. Pewnie się zastanawiasz, dlaczego cię tu sprowadziłem. Otóż postanowiłem dać ci ostatnią szansę, byś postąpiła słusznie i została moją żoną. Pewnie nie będziemy szczęśliwym małżeństwem, ale jestem na to gotowy. Ludu Duloc! Czyż nie jestem lepszą partią od tego plugawego ogra? Przecież on nie dorasta nawet mi do pięć! Taka Fio! Kwiecie rosy porannej! Wyobraź sobie, jaki piękny obraz razem stworzymy.
Oj, wybacz, ale mam wrażenie, że miałabym problem się w nim zmieścić. Bardzo mi przykro, lordzie Farquaadzie, ale niestety jestem szczęśliwie zamężna i nie planuję tego zmieniać. Swoją drogą mam nieco wyższe wymagania, które obawiam się, miałbyś problem dosięgnąć.
Przykro mi, Fiono, że masz o mnie tak niskie mniemania. Moi poddani, za chwilę staniecie się świadkami przemiany, w której to ja, wasz skromny lord, stanę się wielkim władcą królestwa Duloc.
Co w tym jest? Obudź w sobie ogiera. Eliksir, który postawi cię na wysokości zadania. Chyba faktycznie ma jakieś kompleksy.
I co ty na to?
Ach, to o takiego ogiera chodziło. Wybacz, drogi lordzie, ja niestety już muszę wracać na moje bagno.
Nie, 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 zaczekaj na mnie!
Przepraszam, do zobaczenia.